Witam Was w nowym filmiku, przepis na podróż. No witam Was z Malty. Bilety kosztowały nas około 400 zł dla dwóch osób tam i z powrotem. Za apartamenty zapłaciliśmy tysiaka 500 tutaj, czyli na Gozo, bo jesteśmy właśnie na wyspie Gozo. I 5 stówek na Malcie. Mamy wynajętego przewodnika na dzisiaj po wyspie Gozo na 9:15, więc pani czeka na nas ze śniadaniem, bo mamy śniadania. I po Malcie też mamy wynajętego przewodnika. Koszty, ile co i jak wyglądało i czy nam się podobało, będzie w filmiku. No witamy znowu w filmie. Tak jak mówiłem, dzisiaj mam wycieczkę z Dziubuskim Piggy Tours, więc nagramy Wam, jak to wygląda.
Piggy Tours.
Będzie nas 6, czekamy jeszcze na 4 osoby. Dojechaliśmy do portu, pokażę Wam i zobaczymy, jak się będziemy bawić.
I później przyjdziemy do Blue Hole'a sobie, starą rafę koralową pooglądamy z góry. Takie miejsce must see. Jesteśmy na zachodzie słońca. Hello. Na zachodzie wyspy, także bardzo ładne też spektakle zachodzącego słońca tutaj można pooglądać. I jak ktoś lubi po zachodzie słońca oglądać sobie niebo, te gwiazdozbiory na niebie, to tutaj nie ma elektryczności, jest bardzo ciemno i duża połać nieba stąd widać, także no takie miejsce Dueira, niezamieszkane, a kapliczka jest.
Patrzcie, jakie słoneczko się zrobiło na bajunia. No i Bubuś robi zdjęcia.
Sobie sól stąd wydobywać, nacierać się tam, kąpać się w tych solankach. Dojedziemy do miejsca, gdzie już turystów się nie wpuszcza i psów, z tego względu, że to jest lokalna fabryka soli, więc sól jest tutaj spożywcza. To jest sól spożywcza, nie jakaś. Tą sól tylko zanosi do jaskiń. Tam zapakuje w pudełko.
Tu mieszkamy. Mamy takie żółte drzwi. I pisze Wenniessa. I my mieszkamy na samej górze. Na samej górze i tam mamy taras. A teraz idziemy zobaczyć z Dziubusiem The Center City. Tak, tutaj, bo jesteśmy w stolicy Gozo. Jesteśmy w stolicy Gozo w Rabacie, czyli inaczej mówiąc w Wiktorii. Tutaj jest bardzo fajna informacja turystyczna. Tu nas Bolt przywiózł. No i poprosiliśmy pana, Dziubuś. Poprosiliśmy pana i dał nam po polsku. Więc jak tu będziecie, to poproście, że jesteście z Polski. Pan poszedł do tyłu na zaplecze. Wszystko mamy i będziemy zwiedzać. No, tam jest wejście do Cytadeli. Wczoraj tam byliśmy. No ale chcemy wam pokazać, jak dojść po schodach.
Jesteśmy w porcie. Przyjechaliśmy sobie autobusem. Kupiliśmy takie karty za 15 euro. No i tu się poruszamy, każdy ma swoją. No i teraz chcemy dotrzeć do tej Ali, tam gdzie mieszkamy. No na nogach. Zobaczymy, co wyszło. Trasę żeśmy sobie tam jakąś wbili w Google. Ponoć jest fajna wzdłuż morza. Zobaczymy.
I my tam chcemy dojść, ale idziemy tam. Nie rozumiem sytuacji. Okej. Tyle.
No widzowie, powiem wam tak. Naprawdę ciężko. Cały czas z górki pod górkę. To jest jakiś kościółek.